No cześć aniołki, tutaj Lucjana Skybon. Ja przychodzę dzisiaj do Was z nowym trailerem nowych koni, które mają być bodajże w marcu. I jeszcze z takim jednym trailerem, znaczy w tym trailerze jest jeszcze taki spoiler mały pewnego czegoś, co jeszcze ma być w przyszłości dodane do gry. Ale na razie puszczę Wam ten trailer tych nowych koni, z których się strasznie, strasznie cieszę. I powiem Wam w ogóle, co sądzę o tym trailerze, o tych koniach i tak dalej. No dobra, to my się widzimy za chwilę. No to pa.
Także jak widzieliście, trailer jest po prostu zabójczy. Te konie są po prostu świetne, po prostu są kapitalne. I tylko że on jest trochę, ten trailer jest trochę mylący, ponieważ tam się na początku słowa pojawiają. Jedno jest Obsidian, a drugie jest Runestone czy coś tam.
I to człowiek myśli, że to chodzi o Runestone i ten obsydian że to są nazwy koni, a to nie są nazwy koni, tylko to są nazwy, znaczy te konie pochodzą, jeden pochodzi od kamienia, czyli Runestone, ta PETRA pochodzi od tego Runestone, a ten koń, ten ciemny, ten fioletowy koń, to jest IRYNYS i on pochodzi od obsydian, to czy obsydian to jest chyba jakiś kamień. Także te konie mają, ten kamienny koń ma na imię PETRA, a ten fioletowy, tam niebieski koń ma chyba na imię IRYNYS, o ile zrozumiałam. Po prostu pięknie są te konie w ogóle pokazane, jak one będą wyglądały, jak będą się poruszały. Naprawdę super, super po prostu jest ten trailer. I teraz za chwilę pokażę Wam zdjęcie na Petry, a potem IRYNYS. No i powiem Wam za chwilę, co myślę o tym danym koniu. To na razie. Także widzieliście te zdjęcie tego konia PETRA. To jest w klacz, jak widać, jakaś tam. W każdym razie, no moim zdaniem trochę przyrost formy nad treścią, bo trochę tak, no jest niby taka kamienna, ale ogólnie jest taka jakby znikająca trochę. Tego zielonego ma niewiele i w ogóle w tej zwykłej postaci to jest strasznie, strasznie zwykła. Ten IRYNYS to ma jakieś tam jakieś dodatkowe, jakieś tam fiolety, za chwilę zobaczycie na grzywie czy coś tam. A ta PETRA jest strasznie zwykła jako zwykła postać, no nie, nic specjalnego. Także ja nie będę wydawała pieniędzy, <laughs> wiecie, żeby mieć takiego tam w zwykłej postaci zwykłego konia. Także owszem, ta druga postać jest całkiem fajna, ten królik jest całkiem sympatyczny, tylko że też jest taki, wiecie, trochę znikający, tego zielonego ma nie za bardzo. Powinien być tak jak ten królik od IRYNYS, który Wam zaraz pokażę, to on jest cały fioletowy, a ten jest po prostu taki, wiecie, trochę znikający. Także no ja tej Petry nie kupię, mimo że w tej drugiej postaci magicznej jest ładna. No ale, a oczywiście te konie dostaniemy od tego Pana, który zawsze z tymi końmi magicznymi chodzi. No, w każdym razie to ona będzie oferował znowu te dwa konie. Także tak, jak powiedziałam, jego tej Petry nie kupię. Dobra, to zaraz Wam pokażę zdjęcie Irynysa i powiem Wam, co o nim sądzę. Także mieliście właśnie te zdjęcie tego Irynysa i po prostu jest, moim zdaniem ten koń jest fantastyczny, jest po prostu jest tak niesamowity. I jako zwykła postać to jest naprawdę fantastyczny. Właśnie trochę taki czarny, trochę taki trochę brązowy, także ja nie lubię takiego, nie lubię samego czarnego koloru jako do koni w grze. Wolę, jak są brązowe, różne tam odcienie brązowego. Ale ten naprawdę mi się podoba i wiecie, ma te fioletowe oczka, mu dobrze widać, czyli że jest taki magiczny trochę, na grzywie coś tam ma tego fioletowego, także w zwykłej postaci jest super i od razu mówię Wam, na pewno go kupię. I to jest chyba ogier, <laughs> chyba tak mi się wydaje, sądząc po imieniu. No i po prostu, a w magicznej to jest po prostu, jest zabójczy, jest po prostu, jest tak pięknie zrobiony, po prostu jest, no ten fioletowy kolor, wiecie, chyba żaden z tych koni z poprzedniej edycji tych magicznych to po prostu nie był tak fantastyczny jak ten IRYNYS. Jest po prostu mega i po prostu świetnie wygląda. I w ogóle też ma takie różne różowe znaki, tylko jestem ciekawa, nie za bardzo wiem, kiedy będą mu się te różowe znaki pokazywały, bo to też fantastycznie wygląda. Tylko po prostu nie wiem, czy to potrzeba mieć dwa, czy trzeba koniecznie mieć te dwa konie, żeby się, jak one się spotkają, to będą wtedy te różowe znaki na tych obu koniach. No mam nadzieję, że to tak nie będzie działało, bo tak jak mówię, no ja nie będę specjalnie kupowała tego kamiennego konia, żeby mieć tego fioletowego Irynysa. Także po prostu, ale niezależnie od wszystkiego w sumie i tak po prostu tylko tego fioletowego konia kupię, bo po prostu jest fantastyczny, strasznie mi się podoba i chyba do tej pory nie było takiego konia Chyba nie wiem, czy potem jeszcze jakiś będzie tak fantastyczny koń. Ta maść jest totalnie niesamowita, jako magiczny koń. Więc wiecie, jest trochę i fioletowa, i niebieska. Nie wiem, czy mu się tam będzie ta mam wrażenie, że ta maść mu się w ogóle ma zmieniać. Trochę ma być fioletowa czasem, trochę ma być niebieska. Jeszcze te różowe znaki, także jest super, jestem zachwycona. No i ten królik niebieski, czy tam fioletowy, jest po prostu zabójczy. Więc wiecie, jest taki bardzo charakterystyczny i na pewno nie zginie w tłumie, nie? Od razu tak wzbudzający uwagę, że tak powiem, ten królik. Także zdecydowanie na pewno go kupię i na pewno na niego czekam. I teraz tak, jak na trailerze mogliście zauważyć, tam jeszcze są takie ogłowia, które będą w przyszłości dodane do gry. Nie wiem, nie, chyba raczej nie z tymi końmi, będą w przyszłości dodane do gry. Także zaraz Wam wkleję zdjęcie tych ogłowi i powiem Wam, co o nich sądzę. To na razie. Także jak widzieliście, te ogłowia, no, w większości są fantastyczne. Jest bardzo dużo tych ogłowi dodatkowych i są takie bardzo nietypowe. Nie wiem, czy to tylko będą na te konie, wiecie, te konie leżące, co dostaliśmy, czy to będą też na konie, o właśnie tutaj tego co niebieskiego, co tutaj mam, czy będą też na inne konie te ogłowia, nie wiem, ale są strasznie nietypowe. Ale mi się podobają tylko tak, tylko te ogłowie, to ogłowie, nie wiem, ten dodatek, te kosze takie dziwne, nie wiem, po bokach tam jednego z koni. Także to mi się strasznie podoba, to na pewno kupię. Podobało mi się jeszcze to na tym koniu niebieskim, co tutaj mam przy sobie. Te ogłowie takie biało-niebieskie, te takie z jakimiś kryształkami, nie wiem, no tak, takie jak jakieś trochę z krajów arabskich, czy jakieś takie, no nie wiem, takie te niebiesko-białe ogłowie to na pewno mi się podobało i na pewno będę chciała w przyszłości kupić. Nie wiadomo, kiedy te ogłowie dojdą do ten. I czy tam jeszcze jakieś było charakterystyczne, czy były takie ogłowie, nie wiem, umiem tego nazwać, takie z rogami, nie wiem, po bokach pyska konia, no nie wiem, takie dziwne Pomarańczowo, czerwono, czarno, jakieś takie dziwne to ogłowie z tymi rogami dodatkowymi. O, to też mi się bardzo podobało. Te wario, coś tam. Po polsku tak w sumie zrobić, bo tak nie wiem dokładnie, czy to kiedy to ogłowie dodadzą i tyle, jaki to w zasadzie będzie koni, ale po prostu to też mi się podobało. Byłoby na tyle z trailera tych nowych koni i tych ogłowi. Następny film, co będzie, co Wam wstawię, to będzie dalszy ciąg moich zaległych zadań, czyli teraz to będzie Wyprawa Światła. I potem drugi film, to już będą te wspomnienia Catherene, to będzie ten początek zadań, bo oczywiście wspomnienia Catherene, bo to jest więcej tam zbierania, ale tak jak w poprzednich zadaniach nie będę Wam wszystkiego tam nagrywała, całego tam biegania i tak dalej, może jakiś tam początek, a resztę to już będę po prostu w formie, wiecie, filmu kolejnego jakiegoś tam moja rutyna. To najwyżej i wtedy tam bez jakiegoś mojego głosu, także to będą te filmy, no i potem już będzie już kolejne filmy, to już po prostu, to zobaczymy, to już po prostu już nie związane, już nie będzie po prostu żadnych tam zadań, tylko po prostu już moje tam, wiecie, jakieś na piękniejsze miejsca w stable i tak dalej, to co tam już wam kiedyś mówiłam. Mam nadzieję, że odnośnie tego w ogóle i tego filmu, który teraz jest, i przyszłych filmów, że może polubicie te filmy, zasubskrybujecie mój kanał. No i zawsze można jakiś tam komentarz zostawić pod filmem, albo też zajrzeć możecie na mój Instagram Surnatka na SSO, bo też są tam fajne zdjęcia. No dobra, no i co? To byłoby na tyle, także do zobaczenia w przyszłych filmach. No to pa!